To jest już siódma edycja Budy Jarmarcznej. W tym roku zaskakujemy, myślę, wszystkich, bo gramy koncert na początek całego wydarzenia. To będzie koncert, który pokażemy trzeci raz. Występne piosenki, autorskie kompozycje, dużo utworów lirycznych autorstwa Anety Adamskiej-Szukały w moich aranżacjach i reszty zespołu. To jest koncert w wykonaniu aktorów i muzyków zaprzyjaźnionych również z Teatrem Przedmieście i myślę, że będzie bardzo właśnie lirycznie, żywo. Większa część koncertu to są tanga, ale też będzie poezja śpiewana, między innymi wiersze pani Krystyny Lenkowskiej przerobione na właśnie kompozycje melodyjne. Tak jak wspominałem, piątego lipca będzie koncert i to będzie się odbywało na placu przed teatrem, w plenerze, by pomieścić jak najwięcej ludzi na to wydarzenie. Następnego dnia o osiemnastej w naszej siedzibie, już w naszej piwnicy na Reformackiej, na sali będzie monodram Natalii Sakowicz. To będzie taki teatr formy opierający się na działaniu między aktorką a jej lalką. Natalia Sakowicz w spektaklu Romans, a o dwudziestej będzie kolejne wydarzenie. Znowu powracamy do pleneru, do placu przed teatrem, gdzie zostanie pokazany spektakl teatru Terminus Aquo, nowa sztuka zakopiańska w reżyserii Edwarda Gramonta. I to będzie na pewno bardzo szalony spektakl i na pewno również zaskoczy pozytywnie widzów i myślę, że może być coś takiego, że w trakcie spektaklu będą dochodzić widzowie na ten spektakl, bo to będzie bardzo taki energetyczny na pewno pokaz tego wieczoru. No i trzeciego dnia o godzinie osiemnastej dobrze znany spektakl w wykonaniu naszego teatru, Teatru Przedmieście, pod tytułem Śpiewająca z Wilczkami, gdzie przedstawimy historię życia i twórczości Heleny Wilczek, która grała, w zasadzie śpiewała w kapeli Wilczków z Rakszawy.
No i to jest taki spektakl bardzo sentymentalny, refleksyjny, ale też bardzo też wesoły momentami, bo jest opracowany wokół właściwie tej muzyki ludowej, którą się otaczała przez całe swoje życie Helena Wilczek. I to się właśnie odbędzie u nas na sali o osiemnastej, siódmego lipca, a o dwudziestej już na zakończenie festiwalu Plac przed Teatrem i premiera Bartłomieja Ostapczuka w, w spektaklu Cafe Silencio Teatru Pantomimy Mimo. Także dosyć, można powiedzieć, ryzykowny ruch, że premierę akurat decyduje się pokazać u nas w Rzeszowie, ale w zasadzie to nie jest żadne ryzyko, ponieważ my się bardzo dobrze znamy z Bartkiem już od wielu lat. Chociażby w październiku można było zobaczyć happening Drabina do Nieba, otwarcie Drabiny do Nieba, który właśnie reżyserował Bartek wtedy. Także na pewno moc wrażeń i niesamowita dawka dopaminy i różnych innych rzeczy, które na pewno zmobilizują do takiego aktywnego spędzania dalszej części wakacji i też takiego twórczego rozwoju. Serdecznie zapraszam wszystkich do udziału w siódmej edycji Budy Jarmarcznej, ponieważ jest to niepowtarzalna okazja, by doświadczyć teatru w takich, a nie innych warunkach, to znaczy latem, w otoczeniu słońca, uśmiechniętych twarzy i wspaniałych spektakli i innych wydarzeń towarzyszących, które na pewno bardzo dobrze wpłyną na wasze samopoczucie. Serdecznie zapraszamy.